Efekt kłótni na firmowej imprezie jeszcze czuć spalenizną. Auto stojące teraz na policyjnym parkingu jeszcze kilka dni temu jeździło. Pracownik właściciela Volkswagena, Ryszard J. po kłótni ze swoim szefem postanowił się zemścić. Na ten cel wybrał samochód i do podpalenia namówił dwudziestodwuletniego kolegę.
Krzysztof G. udał się z Marcinem Z. na osiedlowy parking, gdzie znajdował się Volkswagen Sharan. Wybili szybę, wlali do wnętrza benzynę.
Ogień błyskawicznie zajął samochód, auto doszczętnie spłonęło. Pożar miał miejsce w środku nocy. Wysokość strat wynosi ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Na szczęście w wyniku tego zdarzenia nikt nie odniósł obrażeń. Samochody, które były zaparkowane w pobliżu przedmiotowego samochodu, również nie uległy uszkodzeniu.
Policjanci zatrzymali trzech sprawców tego zdarzenia. Zleceniodawca Ryszard J. będzie odpowiadał z wolnej stopy. Wykonawca podpalenia, dwudziestodwuletni Krzysztof G. został tymczasowo aresztowany na miesiąc. Jego dwudziestopięcioletni kolega otrzymał dozór policyjny.
Będzie on musiał stawiać się na komendzie trzy razy w tygodniu.
Za podpalenie auta wszystkim trzem mężczyznom grozi kara do pięciu lat pozbawienia wolności.